Dobra, przechodząc do rzeczy y, tytularnych, że tak powiem, do naszej głównej agendy, to w ogóle to się pewnie znajdzie też na YouTubie, nie wiem, czy nawet nie na głównym kanale, więc jeżeli oglądacie to na YouTubie, to witam was bardzo serdecznie, drodzy widzowie. Y, Dlaczego was tu wszystkich zebrałem, zarówno na streamie, jak i na tym YouTube'owym filmiku? Otóż ym, około godzinę temu, jak teraz to streamuję, około godzinę temu odbyło się spotkanie Suchara, a bardziej nie spotkanie, tylko taki internetowy wywiad Suchara z Edim Steakiem. Kim jest Eddie Steak? Eddie Steak to jest, że tak powiem, no C E O Steaka i Tweet, i Kicka chyba też, to znaczy on jest taką, takim najważniejszym członem w tym wszystkim. No i Suchar został zaproszony na wywiad jako taki przedstawiciel polskiej społeczności na Kicku, jako w sumie główny, yy, główny czynnik, który doprowadził do tego, że tyle streamerów, w tym i ja, na Kicka się przeniosło. Ja w trakcie oglądaliśmy sobie ten wywiad na... Oglądaliśmy sobie ten wywiad wspólnie z widzami na Discordzie. Jeżeli chcielibyście być w przyszłości członkami takich, że tak powiem, bardziej kamelar- kameralnych spotkań z widzami poprzez Discorda, no to linki macie zarówno w opisie, jak i na kafelkach pod tymi streamami. Ja sobie robiłem notatki w trakcie i chciałbym też mniej więcej sobie omówić to, co zostało na tym spotkaniu omówione. Wydaje mi się, że są to rzeczy, które są istotne zarówno dla widzów, jak i dla y, samych streamerów. Y, nie powiedziałbym, że jest jakaś konkretna przewaga tych pytań na konkretną ze stron, to znaczy wydaje mi się, że to jest coś, czego powinniście być świadomi zarówno jako widzowie Twitcha i Kicka, ale także jako i streamerzy jednej z tych platform. Więc tak, na początku jeszcze w ogóle przed samym spotkaniem y, Eddie Steak gadał sobie z tym swoim ziomeczkiem. Ja nie wiem, jak ten koleś się nazywa konkretnie, ale to jest ten typek, którego widać na dole. Z tego, co mi tłumaczył Wakansi, to jest gościu, który hostował całego streama i który zajmował się, że tak powiem, organizacją techniczną tego wydarzenia. Eddie Steak tam po prostu siedział z nimi na Discordzie i odpowiadał na pytania. Ale zanim się to zaczęło, to właśnie Eddie z tym ziomkiem gadali sobie o tym, że Nitro, który przeszedł na platformę w pierwszych tygodniach działalności, który przeszedł na platformę jako w sumie pierwszy duży streamer z wszystkich tych yy, kraj, znaczy z naszego kraju, to jest o tyle zabawne, że Eddie totalnie nie miał pojęcia o tym, zarówno Eddie, jak i ten jego ziomek nie mieli pojęcia o tym, że Nitro tam przyszedł, bo yy, nie miał opcji przejść nigdzie indziej. I to jest w ogóle spory problem powiązany z Kickiem, który jest raczej, powiedziałbym, że ogólno zauważalny przez większość osób. To znaczy Kick w pewnym momencie, a właściwie już na samym starcie działalności, stał się po prostu platformą dla ludzi, którzy, yy, dla których nie ma miejsca na Twitchu i na Kicku. Z jakich powodów nie może być dla takich ludzi miejsca na Twitchu i na Kicku? No z takich, że są oni po prostu, kurwa, na tych platformach zbanowani. Nitro siedzi na Kicku nie dlatego, że postanowił wspierać małą, początkującą platformę, tylko Nitro siedzi na Kicku dlatego, <laughs> że nie ma żadnego innego miejsca, w które mógłby pójść. Więc yy, Wydaje mi się, że Eddie Steak i ogólnie ludzie z Kicka nie są do końca tego świadomi, co wydaje mi się dosyć zabawne, ale no wiadomo. Polska nie jest jedynym krajem, gdzie następuje masowa migracja z Twitcha na Kicka. Podobna sytuacja ma miejsce chociażby w Argentynie. Tak, to też jest oficjalna informacja, która padła ze strony Ediego, to znaczy my jako Polacy mieliśmy teraz gigantyczną migrację na Kicka i faktycznie to jest coś, co w skali całego świata, ten przyrost polskich streamerów i polskich widzów na Kicku jest ogromny, ale to kurwa naprawdę ogromny. I to nie ma miejsca jedynie w Polsce. To znaczy Eddie Steak podał przykład Argentyny, czy yy, nie wiem, yy, czy to ma miejsce też w wielu innych krajach. Świadomie został podany przykład jedynie Argentyny i ciężko powiedzieć, jak to wygląda yy, gdzie indziej. Nitro już nie ma bana na Twitchu? Tak, ale w momencie, w którym przechodził na Kicka, miał. Dużo było mówione na temat tego, że K P P nie jest jedynym elementem, który ma zachęcać streamerów, a platforma planuje długoterminowy rozwój. Zero konkretów i jedynie są rzucane stwierdzenia na zasadzie czekamy na wasz feedback. Tak, i to jest też coś, co w ogóle bardzo mocno mi pokazuje, że Eddie Steak mimo wszystko jest osobą, która no jest biznesmenem i jest, że tak powiem, nie powiedziałbym, że na smyczy przez swoich korporacyjnych szefów, ale on bardzo często wypowiada się w taki stricte, nazwałbym to korporacyjny sposób, w ramach którego unika bezpośrednich odpowiedzi, stara się w taki niejasny sposób czasami zbijać te pytania z tropu yy, i po prostu omijać te tematy, na które nie chce odpowiadać.
Szanowny panie wężojadzie, niniejszym pragnę podziękować za stosowną migrację polskich streamerów na naszą platformę. Życzymy owocnej współpracy, a pana widzom miłego seansu.
Thank you, Eddie Steak. Million dollars transfer wire. Thank you, thank you, Eddie Steak. Wracaj. <laughs> Wracając, pozdrawiamy Ediego. No nie, i właśnie widać to chociażby po tym, że rzucane były bardzo często takie ogólniki na zasadzie ty, chcemy dowiedzieć się, co jeszcze chcecie, żeby było wprowadzone, będziemy słuchać się streamerów, chcemy wam udowodnić, że to nie są tylko słowa. On mówi w taki bardzo P R-owy sposób, co nie? To jest coś, ja się zgadzam bardzo mocno z tym, co napisałeś, Rebi, że, że tak, on gada w taki P R-owy sposób mimo wszystko. Suchar zapytany o powody swojego przejścia wspomina o stabilności finansowej zapewnianej przez K C I P i wolności słowa, czyli w sumie nic nowego. No wiadomo, to są zresztą te same powody, z których ja przechodzę, no bo będąc streamerem na Twitchu mimo wszystko jestem całkowicie uzależniony od tego, ile pieniędzy wy mi wpłacicie, co w ogóle jest połową problemu, bo drugą połową jest to, że Twitch po prostu te pieniądze częściowo zabiera, ale streamując na Kicku mam przynajmniej gwarancję tego, że będę miał co jeść w danym miesiącu. Bo mam mimo wszystko tą stałą stawkę za konkretną liczbę widzów. Suchar wspomniał o liście z... A, jeszcze to. Suchar wytłumaczył Ediemu znaczenie słów takich jak y, C-word, P-word i drugi C-word. Zdecydowany był to pik wywiadu w momencie, w którym Suchar powiedział do Ediego So I can call you... I tłumaczył mu, co oznacza C-word w polskim języku i czemu to nie powinno być zbanowane. No oczywiście ja równocześnie prowadzę streama na Twitchu, nie mogę tego słowa niestety użyć.
Ale było to, był to jeden z zabawniejszych segmentów na tego, tego wywiadu. Chociaż z drugiej strony uważam też przy tym wszystkim, że no Suchar, poruszając takie kwestie, nie do końca wykorzystał y, możliwość, która została mu dana poprzez przyjście na ten wywiad. Czy ja bym wykorzystał tą możliwość lepiej? Pewnie nie, ale uważam, że taki fragment był bardziej komiczny niż jakkolwiek y, merytoryczny lub dający nam jakikolwiek wgląd w to, co dzieje się na tej platformie. Suchar wspominał o liście z zakazem banów na Twitchu i o tym, że go na niej nie ma. Yy, przedstawicielka Twitcha obiecała go wpisać w trakcie feralnego spotkania, ale Suchar przeczuwa, że po ostatnich wydarzeniach nie dojdzie to do skutku. No tutaj ciężko czegokolwiek dopowiedzieć więcej. Eddie Steak wie, gdzie Polska znajduje się na mapie i uznał za absurdalny fakt, że jesteśmy podpisani pod menadżerki włoskich i rosyjskich partnerów. To też, to akurat pokazuje, że faktycznie Eddie albo już posiadał tą wiedzę, albo faktycznie ktoś, albo on, albo ktoś z jego, kto się zajmuje tą jego P R-ową, P R-ową stroną, faktycznie zrobił jakiś research. Bo Eddie na przestrzeni wywiadu faktycznie wykazał się jakąś wiedzą o naszym kraju, przede wszystkim wiedzą względem tego, no, gdzie znajdujemy się na mapie i z jakimi krajami sąsiadujemy, ale po drugie wiedział on chociażby, czym jest Blik. I wiedział, dlaczego nasz, w, w naszym kraju tak ludziom na tym bliku zależy. Suchar opowiedział Ediemu o spotkaniu z Twitchem, w tym i o fakcie zaproszenia mojej osoby, więc Eddie Steak ma świadomość, że jakiś streamer, <laughs> który na spotkaniu być nie powinien, się na nim znalazł. Mój raport na temat rosyjskojęzycznych streamerów również trafił do Ediego, który również zdawał się być przekonany, że w sumie to gadaliśmy kiedyś po rosyjsku. I to był trochę taki, yy, to było coś zupełnie sprzecznego z tą wizją, co zosta- która została zbudowana yy, wcześniej, bo Eddie tak brnął w to, ej, kiedyś byliście pod Związkiem Radzieckim, to w sumie nie gadaliście kiedyś po rosyjsku. Wydaje mi się, że trochę mu się po prostu to pomieszało z tym, jak jest na Ukrainie, no ale wiadomo, co nie? Yy, dalej jest to, <laughs> jest to pewien pokaz tego, że mimo wszystko, kurwa, no Polska to jest trochę taki ciemnogród w oczach ludzi z innych krajów. Nieważne, jak bardzo by oni nie udawali, że na, im zależy na polskich streamerach, yy, no to dalej się pojawiają takie kwiatki. Suchar opo- yy, a, to już ten. Suchar streścił Ediemu najważniejsze części spotkania i kwestie, które zostały tam poruszone. To jest akurat ważne. Eddie jasno stwierdza, że zakończenie programu K P P nie jest w planach. I to jest coś bardzo ciekawego, bo w momencie, w którym miałem jakąś styczność z Tamae albo ze Spartą, gdzie poruszaliśmy właśnie temat y, K P P, gdzie ja mu mówiłem, znaczy mówiłem Sparcie i Tamae, że słuchajcie chłopaki, mówiłem to w trakcie streama, słuchajcie chłopaki, K P P to jest ogromne, to są ogromne pieniądze, których na Twitchu nie ma, bo na Twitchu nie ma reklam. I K P P po prostu się opłaca. Na co bardzo często byłem konfrontowany z tym, że no dobra, ale Mixer też kiedyś płacił streamerom, to nie jest takie pewne, równie, różnie może być. I według Ediego Steaka, który podał to bez żadnych, kurwa, wiecie, ogródek, bez żadnych...
Bez unikania tematu powiedział, że zakończenie programu K P P nie jest w planach. To jest bardzo ważna informacja dla wszystkich streamerów, którzy mogą to oglądać. Dalej, oficjalnie potwierdził, że plotki o zakończeniu K P P to manipulacja branżowa i nie uważa tego za marnowanie pieniędzy. Uznaje one reklamy za, w cudzysłowie, a bardziej cytując, przyszłość tej platformy, ale uznaje K P P jako wypłatę za sprowadzanie ludzi na stronę i złożył Sucharowi obietnicę, że nie ma zamiaru zamykać programu. Przyznał też, że wywia-, że wypłaty są zależne od języka i streamerzy z innych krajów mają odmienne stawki. Chociażby Japończycy mają dużo większe stawki od Polaków, ale wydaje mi się, że jest to logiczne, no bo na YouTubie reklamy działają tak samo, że, y, za jedną reklamę wyświetlaną w U S A zarabia się wie-, y, więcej niż za jedną reklamę wyświetloną w Polsce. Suchar został zapytany o obawy polskich twórców względem Kicka. Pierwszą obawą było to, że niepewnym jest to, jak długo Kick będzie istniał, porównując go do Mixera i innych platform. Eddie odpowiedział, że Kick nie zmusza nikogo do wyboru platformy, zezwalając na multistreaming. Tak, i to jest coś, coś w ogóle bardzo ważnego, o czym, y, pewnie spora część osób wie, ale i tak to, y, opowiem. Jak sobie zerkniecie, tutaj mam mój panel streama. Y, to jest ogólnie to, co ja widzę jako streamer. Nie ma tutaj żadnych newralgicznych informacji, więc nie ma się czym też przejmować. Y, no i widzicie, że ja mam multistream włączony. To jest taka opcja, którą ja sobie muszę przełączyć, yy, w ustawieniach transmisji i faktycznie Kick zawiera infrastrukturę pod to, że będąc partnerem, w momencie, w którym streamujecie, odznaczacie to i, yy, Kick ma świadomość tego, że prowadzicie multistreama i ma przy tym świadomość, że musi wam wypłacać mniejsze pieniądze z faktu, yy, K P P. Natomiast, yy, to jest właśnie różnica pomiędzy Twitchem a Kickiem, że Kick aktywnie zachęca ludzi do tego, żeby multistreamowali i to nie jest sytuacja, w której wy jako streamerzy, yy, dedykujecie się ku temu, żeby streamować na jednej platformie. To znaczy bez najmniejszego problemu jesteście w stanie nawet w tym momencie odpalić multistreama i nie ponieść z tego faktu żadnych konsekwencji, a i tak równocześnie budować swój profil i swoją widownię na Kicku, ale także i zarabiać ze streamowania na Kicku. Więc wydaje mi się, że to może być dosyć ważne dla wielu streamerów, którzy się pomiędzy tym przejściem wahają. Dalej mamy tak. Dlatego nikt nie musi dokonywać ostatecznego, potencjalnie szkodliwego wyboru. Wspomniał, że wyniki są rekordowe, a wzrost z ostatniego miesiąca wynosi pięćdziesiąt pięć procent. Bardzo dużo. Uważa też, że głównym problemem Mixera i Facebooka było to, że korposzczury miały, cytując, wyjebane. I to jest, to jest dokładnie to, co, Kik, y, co, co Eddie Stake powiedział, czyli że, y, jego słowami they just don't give a fuck about it. Y, Zasłania się tym, że są oni niezależnymi pasjonatami, którzy mają głębsze pojęcie o rynku niż firmy patrzące na wszystko przez pryzmat pieniędzy. Eddie nie dziwi się tym obawom i chce udowodnić, że sytuacja się nie powtórzy. Suchar poprosił także o udostępnienie konkretnych planów i obietnic na przyszłość. Temat jednak się urwał, nie dostaliśmy jasnej odpowiedzi, a także wspominek o innych wątpliwościach. Tak, no Eddie dosyć sprawnie, y, ten temat zbił na zupełnie inne tory, niestety. Eddie zgodził się na wprowadzenie dwuścieżkowych wodów, aby na streamach można było puszczać muzykę bez strachu o D M C A, jednak nie jest to priorytetem.
Y, To jest generalnie coś, co jest robione na Twitchu i jeżeli ja bym sobie teraz wszedł w zaawansowane ustawienia dźwięku, to widzicie, że jak ja mam tutaj swoje źródła dźwięku na O B S-ie, to one są podzielone na, na dwie ścieżki. Macie ścieżkę pierwszą i ścieżkę drugą. Yy, Na ścieżce pierwszej jest wszystko i to jest to, co wy słyszycie na streamie, ale na ścieżce drugiej yy, nie ma chociażby Spotify'a, żebym nie dostał copyright strike'ów i żeby na yy, shotach, które potem Kamuna montuje, żeby też nie było muzyki. Więc to jest dosyć ważne dla mnie jako dla streamera, który tego używa. Niestety dla Kicka nie jest to priorytetem, ale stwierdzili, że może kiedyś to zostanie wprowadzone. Ja bym na to prędko nie liczył. Kick wprowadzi płatność PayPalem do końca roku, a nawet dużo wcześniej. Ma pojęcie na temat Blika, ale nie jest w stanie obiecać wprowadzenia płatności za jego pośrednictwem, wyrażając jednak chęci jego implementacji. Wyłgał się z pytania o konkretną datę wprowadzenia. Tak, yy... Eddie wspominał o tym, że jeżeli już będzie wprowadzony Blik, to będzie to robione równomiernie ze wszystkimi regionalnymi formami płatności. No bo chociażby Ameryka Południowa również posiada swoje własne, Brazylia posiada również swoje własne transfery płatności. No wprowadzanie te, tego teraz tylko dla Polski byłoby troszeczkę nie na miejscu i oni to raczej widzą właśnie w ten sposób, żeby wprowadzać to wszystko równocześnie u wszystkich państw. Eddie zapytany o wyższy bitrate stwierdził, że nie jest to konieczne, uwzględnił możliwość wnioskowania o wyższy bitrate na jedną konkretną transmisję. To też jest y, coś, znaczy generalnie ja się zgadzam z tym, że przy tym, jakie koszty generuje streaming, to to osiem i też przy tym, jak y, te streamy są oglądane przez widzów, osiem tysięcy bitrate'u to jest wystarczająco na ten moment. Nie uważam, żeby to było koniecznością, żeby teraz wprowadzać jakieś yy, wyższe bitrate'y pokroju jakichś tam piętnastu do dwudziestu tysięcy, mimo tego, że YouTube to udostępnia, ale to już jest tam inna kwestia. To jest praktycznie niezauważalna różnica. Eddie zauważył, że Suchar zachęca streamerów do przejścia na Kicka pieniędzmi. Zapytał go, co innego jego zdaniem może ich przekonać. Suchar stwierdził, że Kick musi mieć swoją historię, określone przez niego jako legacy, a widzowie muszą poczuć się tutaj jak w domu, co wymaga czasu i zdobycia zaufania, z czym Eddie się zgodził i obiecał doprowadzenia właśnie do tego. No tutaj raczej ciężko skomentować jakoś szerzej. Suchar zasugerował wprowadzenie lepszych aplikacji na telefon i telewizor. Eddie stwierdził, że już teraz nad tym pracują. Suchar zasugerował także współpracę z siedem T V, na co Eddie wyraził chęci. Tak, ta współpraca z siedem T V miałaby konkretnie wyglądać tak, że emotki z siedem T V działałyby także na aplikacjach mobilnych, co wydaje mi się bardzo spoko. Eddie zapytał Suchara o freak fighty, wywiązała się z tego casual rozmowa, casualowa rozmowa, z której nic nie wynikło. Yy, padło pytanie od Ediego, dlaczego Suchar dostał bana za bieganie na bieżni. Suchar nie wiedział. Eddie był w takim szoku, że nie chciał mu uwierzyć i przez kilka minut go dopytywał, czy serio czegoś przypadkiem nie odjebał. Tak, bo to jest też ciekawa sytuacja. Suchar dostał już jakiś dłuższy czas temu bana za bieganie na bieżni, które było spowodowane tym, że biegając na bieżni miał za wysokie tętno. I dostał bana za sporty ekstremalne. <laughs> Rozumiecie, kurwa, bieganie na bieżni, sporty ekstremalne, wiadomo. Suchar powiedział Ediemu, że Rybson płacze, gdy Eddie rozdaje suby, a ten nigdy się nie załapuje. Eddie kupił mu trzysta subów. Eddie został zapytany o kwestię patologicznych streamerów, którzy odstraszają reklamodawców. Wykluczył możliwość zmieniania reguł moderacji w celu ich przyciągnięcia. I teraz tak.
To jest, kurwa, kwestia, w której ja jestem dosyć mocno podzielony i to jest moja największa wątpliwość względem Kicka. Jak Tamae był ostatnio na streamie, to powiedział, że on na Kicka się przenieść po prostu nie może, bo reklamodawcy, a bardziej firmy, z którymi on sponsoruje, które on, które są, które jego sponsorują, się po prostu na to nie zgadzają. Dlaczego firmy mogą się nie zgadzać na współpracę przez y, y, streamerów na Kicku? No pewnie głównie dlatego, że Kick jest obecnie kojarzony z totalną patologią. To znaczy, przez to, że Kick stał się miejscem migracji streamerów nie tylko chcących zarabiać więcej, ale także streamerów, którzy nie mają miejsc, gdzie indziej pójść, to stał się miejscem kojarzonym przeważnie z patologią. Z patologią taką jak I M G jeden, yy, z patologią taką jak, no mimo wszystko Nitro. Ja oczywiście yy, to, to jaką ja mam personalną opinię na temat Nitra, to jest już zupełnie inna kwestia. Po prostu zwracam uwagę na fakt tego, iż w momencie, w którym yy, była bardzo duża nagonka na Nitra i Nitro był no dosłownie jebany wtedy przez każdego w momencie, w którym wyszedł ten materiał, nie wiem, ale się dowiem, to Kick był jedyną platformą, która go wpuściła. Obecnie Kick jest kojarzony z też z totalną wolnością słowa. Z jednej strony to dobrze, no bo widzowie chcą, widzowie, no zarówno widzowie, jak i streamerzy lubią tą swobodę, swobodę wypowiedzi, ale mimo wszystko te reguły na Twitchu też istnieją z konkretnego powodu i tym powodem jest dokładnie właśnie to, że <laughs> no, że jeżeli masz kurwa ludzi, którzy rzucają jakimiś N-wordami na czacie, albo C-wordami, albo stary yy, P-wordami, jakąś homofobią i tak dalej, na którą na ki- za którą na Kicku bana nie dostaniecie, no to nie do końca chcą być oni kojarzeni z platformą, na którą ludzie przychodzą właśnie po to, żeby rzucać takimi słowami. Neon, Jack Doherty, Nico, Nick Fuentes. No tak, tak, tak. Znaczy ja w ogóle nie wiedziałem, że Nick Fuentes prowadzi swoją, mm, swoje transmisje na Kicku, no ale jeżeli tak, to też odstrasza reklamodawców. I to jest coś, co jest dla mnie ogromną wątpliwością i co ostatecznie może doprowadzić do y, sporych problemów z Kickiem. Natomiast yy, Eddie wykluczył możliwość zmienienia reguł moderacji w celu przyciągnięcia reklamodawców, bo stwierdził, że woli skupiać się na streamerach i widzach. Uważa, że to oni właśnie przyciągną sponsorów, a nie przyjazne dla nich zasady Terms of Service. Dla nich, czyli rzecz jasna dla sponsorów. Czy ja się mogę z tym zgodzić? Nie wiem. Na pewno wydaje mi się, że w momencie, w którym faktycznie większość streamerów przeniosłaby się na Kicka, to faktycznie również i sponsorzy na Kicka by się przenieśli. Natomiast, natomiast streamerzy się nie przeniosą, jeżeli nie będą mieli sponsorów. <laughs> Więc to wchodzi w takie błędne koło. Sponsorzy muszą się przenieść razem ze streamerami, ale streamerzy muszą się przenieść razem ze sponsorami. No tutaj bardzo dużo zależy od tego, jak rozwinie się sytuacja. Jeżeli faktycznie okaże się, że Kick jest bardziej opłacalny niż branie sponsoringów, no to streamerzy się przeniosą, a sponsorzy razem z nimi. Ale wydaje mi się, że może doprowadzić to po prostu do bardzo wyraźnego podziału, gdzie streamerzy typowo family friendly, którzy ciągną bardzo duże pieniądze ze sponsoringów, zostaną na Twitchu i będą siedzieli na tym Twitchu, dopóki ta platforma już całkowicie nie upadnie. Natomiast yy, na Kicka pójdą po prostu ludzie, którzy i tak tych sponsoringów by nie dostali. Czy to buduje dobrą wizję tej platformy? W moich oczach nie do końca i to jest moja główna wątpliwość, jaką ja mam w kwestii właśnie budowania swojej działalności na Kicku. Co dalej? Niewskazana z nazwy firma poprosiła Suchara, aby zapytał o reklamy. Eddie obawia się o to, że reklamy obniżą jakość streamów i chce wprowadzić system, który do tego nie doprowadzi, dlatego też nie prowadzi rozmów z reklamodawcami. Obecnie. Uważa jednak, że zostaną one wprowadzone bardzo niedługo. Jeżeli to faktycznie zostanie rozwiązane tak, że te reklamy na Kicku będą się wyświetlały w takiej formie jak reklamy na InStreamly, czyli będą to jakieś niezmieniające odbioru streama wstawki, które nie będą przerywały oglądania transmisji, które nie będą zmniejszały tej jakości oglądania, jestem jak najbardziej za. I mam nadzieję, że te reklamy będą mimo wszystko prędzej niż później, bo ponownie jest to jeszcze kolejny aspekt, który może zachęcić ludzi do przejścia. No i ostatecznie doprowadzi też do tego, że yy, ta platforma będzie dużo bardziej długotrwała, co nie? Bo jakby nie patrzeć, obecnie oni w Kicka wrzucają w chuj pieniędzy. Obecnie z Kickiem sytuacja jest taka, że on traci im w kurwę kasy, chociaż Eddie Stake bardzo stara się przedstawić to tak, jakby oni tak naprawdę czerpali z tego same korzyści. No to wprowadzanie reklam jest formą takiego lekkiego, powiedziałbym, utrwalenia tej platformy finansowo. Kick jest świadomy, że Polacy muszą używać zewnętrznych stronek pokroju InStreamly, to jest w ogóle ciekawe. Reklamy będą oddzielone od K P P, to znaczy nie musicie być w programie Kick Partnership Program, żeby zarabiać pieniądze z reklam. Nieuczesana zapytała za pośrednictwem Suchara, czy wprowadzą transfer odznak za subskrypcję z Twitcha, aby ludzie nie stracili tego, za co płacili przez lata. Jest to sporym problemem, bo taka integracja z ich A P I wymagałaby zgody ze strony Twitcha. No to też w ogóle mi się wydaje, że jest dosyć absurdalna prośba ze strony nieuczesanej, no ale też rozumiem to ze strony widzów, którzy na przykład mogą mieć jakieś roczne odznaki na Twitchu i na przykład nie chcą ich przenosić na, znaczy, no, no nie chcą czatować na Kicku, no bo tych odznak już wtedy nie ma, a to jest pewna, yy, pewna forma pokazania tego, jak bardzo się jest oddanym widzem, też w ogóle wyróżnienia się z tłumu, więc troszeczkę się nie dziwię. Natomiast ja wątpię, żeby oni coś takiego ostatecznie zaimplementowali, bo to jest yy, trudne, zarówno prawnie, jak i technicznie. Eddie obiecał naprawę systemu giftowania subskrypcji dla konkretnej osoby, no to nic ciekawego. Suchar zapytał o kwestię botów i to też jest w ogóle bardzo duża ostatnio kwestia. Eddie stwierdził, że ich kurewsko nienawidzi, co jest cytatem, i jest świadomy problemu. Walka ma być o tyle trudna, że ciężko zidentyfikować konkretnego widza jako bota, ale zapewnia, że platforma jest świadoma tego, kto botuje, zmniejszając wypłaty z K P P. Uważa całościową naprawę za niemożliwą, stwierdzając przy tym, że nie istnieje platforma społecznościowa bez botów. To jest w ogóle też ciekawe, bo z jakiegoś powodu, i to też Suchar w ogóle zwrócił na to uwagę, że z jakiegoś powodu tyle tych botów na Twitchu nie ma, co na Kicku.
I no musi istnieć jakaś kurwa przyczyna, dla której na Twitchu te liczby są w miarę naturalne, a potem się okazuje, że streamer, który na, na Twitchu ma widzów kurwa pięćset, to nagle na Kicku ma ich pięć tysięcy i nie wiadomo, z czego to wynika, bo chattersów jest tyle samo. No mniej więcej taka sytuacja została ostatnio wskazana w kwestii Dobrodzieja. I teraz to, czy Dobrodziej botuje, czy nie, to jest już kwestia, którą sami musicie sobie odpowiedzieć. Natomiast ostatnio na Twitterze faktycznie pojawił się wątek dotyczący Dobrodzieja z taką, nie powiedziałbym głębszą analizą, nie powiedziałbym, że z taką yy, bardziej dogłębną analizą, no ale ludzie faktycznie zwracają uwagę na to, że Dobrodziej, który miał średnią trzystu widzów na Twitch, yy, ma dwa i pół tysiąca widzów, grając w totalnie nieangażujące gierki i mając naprawdę niską ingerenc- integrację ze strony czatu, co nie? To znaczy u niego na czacie pisze bardzo mało ludzi. I zastanawiające jest to w tym kontekście, że taki Dobrodziej, yy, w bar- istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że taki Dobrodziej faktycznie takich botów używa. Albo on używa, albo ktoś mu te jego streamy botuje, bo taki rozrost z platformy na platformę wydaje się po prostu kurwa niemożliwy. Yy, jest to sytuacja bardzo absurdalna. I szczerze, mnie personalnie te boty jakoś nie obchodzą, jakoś specjalnie się tym nie interesuję, że, że ma coś takiego miejsce. Yy, o ile ci twórcy faktycznie, tak, bo to też jest w ogóle wspomniane, że, yy, że platforma jest świadoma, kto botuje, zmniejszając wypłaty z K P P. Nie wiem dlaczego, jeżeli oni są świadomi tego, kto botuje i obniżają wypłaty z K P P, to nie wiem, dlaczego też tych ludzi po prostu kurwa nie pobanują i nie pobanują tych botów tym samym. Nie rozumiem, z czego to wynika. Nie wiem, jak ta sytuacja y, ma się w takiej y, faktycznym, w takim fundamencie, no ale jest to dosyć, nie, nie powiedziałbym, że to jest niepokojące, tylko powiedziałbym, że to jest dosyć absurdalne, że jeżeli oni mają świadomość faktycznie, kto te boty posiada, to, to nic z tym nie robią. No oczywiście, dla nich to dla platform- jako dla platformy wygląda dobrze, bo jest więcej viewersów, no ale wciąż. Kick stworzył we współpracy ze Stream Elements na zbycie, narzędzie do pozbycia się problemu botów i ten koleś z kamerką na dole zapytany o unbana dla Tazego bardzo mocno się oburzył, pytając Suchara, czemu prosi o unbana dla takiej osoby. Nie podał powodu jego banicji, ale za to powiedział don't talk with minors. No taka aferka koperkowa dla was, którzy są... Oj, oj, oj. Taka aferka koperkowa dla tych bardziej zaangażowanych. No i co? Jeżeli ja miałbym wskazać swoje odczucia na temat tego wielkiego wywiadu z Eddiem Steakiem, to powiedziałbym, że są raczej pozytywne, bo Eddie Steak dał się na tym wywiadzie poznać yy, jako osoba, yy, która przede wszystkim jest świadoma tego, co się dzieje na jego własnej platformie. Yy, nie dał się całkowicie zdiagnozować jaki ta, jako taki korposzczur. Yy, chociaż też wykryłem, znaczy wykryłem, no zwróciłem uwagę, że, że są u niego takie momenty, nazwałbym to nieszczerości, co nie, gdzie ewidentnym jest to, że Eddie nie do końca jest w stanie powiedzieć to, co uważa, co jest bardzo często zauważane przy osobach, które są na takiej, a nie innej pozycji.